Panie Zbigniewie kochany, co tam w sądownictwie?
Tumany trzymają się mocno. Dzień dobry Państwu. Zbigniew Kękuś, po pierwsze Polak, 28, tytuł i znowu muszę prowadzić protest głodowy. Podtytuł Tumany trzymają się mocno. Proszę Państwa, będzie dzisiaj o sędziach tumanach, będzie o tym, jak z ich winy muszę prowadzić protest głodowy, albo grozi mi śmierć głodowa, a oni mnie okradają z pieniędzy. Zatem będzie o sędziach tumanach, o sędziach złodziejach, będzie o podwładnych tej pani, sędzia Pawełczyk-Woicka, to jest prezes od kilku miesięcy Sądu Okręgowego w Krakowie, powołana do pełnienia tej funkcji przez Zbigniewa Ziobrę. Więcej, znaczy polecam Państwu ten artykuł, to jest portal Polityka. Więcej o tej pani również w innym artykule. Nominantka Ziobry chce kontrolować sędziów i dziennikarzy. Również portal Polityka. Proszę Państwa, będzie o tumanach sędziach, będzie o sędziach złodziejach, będzie o wymuszeniach sądowniczych i będzie również o tym, jak sędzia, przewodniczący Wydziału Czwartego Karnego Odwoławczego Sądu Okręgowego w Krakowie, Janusz Kawałek dokonał cudownego rozmnożenia i z kwoty 300 zł zrobił kwotę, bo to było w jego interesie, 400 zł. No, może by go tak do któregoś z resortów gospodarczych rządu Mateusza Morawieckiego. Ten pan już nie jest. Zupełnie niedawno został odwołany. Sędzia Janusz Kawałek z funkcji przewodniczącego czwartego Wydziału Karnego Odwoławczego Sądu Okręgowego w Krakowie. Zastępuje go sędzia Elżbieta Jabłońska-Malik. To jest też niezły kaliber. Proszę Państwa, będzie zatem o sądownictwie, będzie o podwładnych tej pani, będzie troszkę o tej pani w czasach reformowania wymiaru sprawiedliwości przez tego z kolei pana, promotora tej pani, Zbigniewa Ziobry, ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, który media nieustająco informuje, Ziobro chce zmieniać sądy, Ziobro niesie dobro, no na pewno tej pani. To jest, proszę Państwa, jego koleżanka z podstawówki i po raz pierwszy nominację na sędzię delegowaną Sądu Rejonowego do Ministerstwa Sprawiedliwości otrzymała od Ziobry, wtedy, gdy Ziobro był po raz pierwszy ministrem sprawiedliwości, zatem, jak podałem w tym artykule, w 2007 roku. Ziobro mówi, rząd obiecuje, Ziobro to jest lider drużyny biało-czerwonej, drużyny dobrej zmiany PiS w resorcie sprawiedliwości. Będziemy szybciej łapać przestępców. No nie chce Ziobro łapać przestępców, złodziei wśród sędziów. Ziobro z pierwszej strony faktu, że będzie szybciej łapać bandytów.
No, okazuje się, że nie nadto konsekwentny w swoich deklaracjach. Znaczy, Ziobro nie było wątpliwości, proszę Państwa, ja teraz już nie żartuję. Ziobro tworzy swoją mafię. Sędziów, prokuratorów, w tym łajdaków i nikczemników. Nie twierdzę oczywiście, że wszyscy, którzy z nominacji ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry są prezesami sądów, zostali awansowani, są łajdakami, ale kilkoro, na pewno i tumanami, ale kilkoro na pewno takich mogę wymienić. Do nich na przykład zalicza się prokurator Piotr Kosmaty, przeniesiony przez niego do Prokuratury Krajowej, czy też prokurator Dariusz Furdzik, przeniesiony przez niego do Prokuratury Krajowej. No a sędzię Pawełczyk-Woicką, która z urzędu sędzi Sądu Rejonowego została awansowana na prezesa Sądu Okręgowego w Krakowie. Będziemy rychło oceniać. Ja już po trosze przedstawię Państwu, w jaki sposób ona się zachowuje. Proszę Państwa, wrócę na chwilkę do dokumentu sprzed lat, 17 listopada 2004 roku. Sędzia Krzysztof Sobierajski, przewodniczący, i dwoje sędziów w składzie razem z nim, Elżbieta Uznańska, Józef Wąsik, informują mnie w postanowieniu, w uzasadnieniu do postanowienia o oddaleniu mojego zażalenia na postanowienie Sądu Okręgowego w Krakowie o wyłączenie sędzi Teresy Dyrgi. Ja zarzuciłem sędzi Teresie Dyrdze, że ona nie zna prawa, że jest ignorantką i złożyłem wniosek o wyłączenie jej z tego powodu z postępowania, które rozpoznawała w mojej sprawie. Sąd pierwszej instancji to oddalił. Zażaliłem, przedstawiłem kolejne dowody ignorancji, nieznajomości prawa przez sędzię Sądu Okręgowego w Krakowie Teresę Dyrgę i tych troje sędziów. On był wtedy, Sobierajski był wtedy wiceprezesem Sądu Apelacyjnego w Krakowie, potem został prezesem Sądu Apelacyjnego w Krakowie, no a teraz od wielu miesięcy, jak niektórzy z Państwa zapewne wiedzą, siedzi sobie w pierdelku, znaczy w areszcie pod zarzutami korupcji. I co mi wyjaśniło tych troje sędziów Sądu Apelacyjnego w Krakowie, nie w Pipidówie rejonowego. Wbrew zarzutom powoda, Sąd Apelacyjny, wydając postanowienie w dniu 26 lipca 2004 roku, rozpoznał wszystkie postawione zarzuty, w tym zarzut nieznajomości prawa. I dalej. Zgodnie z utrwalonym orzecznictwem sądowym, nieznajomość prawa przejawiająca się w niewłaściwym prowadzeniu procesu nie uzasadnia wniosku o wyłączenie sędziego. I powołują się tutaj tuzy krakowskiego, małopolskiego wymiaru sprawiedliwości na postanowienie Sądu Najwyższego z 21 sierpnia 1970 roku. Już w 70 roku, w sierpniu, centrala orzekła, czyli Sąd Najwyższy, że sędzia nie musi znać prawa, żeby rozpoznawać sprawę. Dzieje się tak, uzasadnienie, dlatego, że wszelkie uchybienia procesowe i merytoryczne strona może zwalczać, wnosząc odpowiedni środek zaskarżenia.
Uchybienia, a nawet poważne błędy zdarzające się w każdej ludzkiej działalności nie dowodzą zamiaru celowego, świadomego ich popełnienia, a w procesie sądowym same w sobie nie świadczą o braku bezstronności sędziego. I stąd, proszę Państwa, ponieważ centrala orzekła co orzekła, no to mamy taką masę tumanów, ignorantów, bezkarnych, nieusuwalnych w wymiarze sprawiedliwości. To dotyczy sędziów, ale to samo jest z prokuraturą. Nie muszą znać prawa, bo stronie pokrzywdzonej przez sędziego ignoranta przysługuje prawo do zaskarżenia. Proszę Państwa, no i dzisiaj będzie właśnie o sędziach tych, którzy nie robią nic innego, tylko rozpoznają zażalenia, środki zaskarżenia. Będzie zatem o sędziach Sądu Okręgowego w Krakowie, Wydział IV, karny odwoławczy. Odwoławczy, zatem sędziowie tam zatrudnieni rozpoznają środki zaskarżenia. Proszę Państwa, rozpocznę od przepisów prawa, żeby mój wywód uczynić bardziej, bardziej klarownym i zarzuty, które zamierzam przedstawić i które przedstawię, były dla Państwa bardziej klarowne i zrozumiałe. Kilka podstawowych przepisów prawa. Akt prawny. To jest, proszę Państwa, prawo o ustroju sądów powszechnych, artykuł 82a, paragraf 1. Sędzia jest obowiązany stale podnosić kwalifikacje zawodowe. Prawo o ustroju sądów powszechnych stale podnosić kwalifikacje zawodowe. To tyle, jeśli chodzi o ich kwalifikacje merytoryczne. Teraz jeśli chodzi o kwalifikacje moralne. Ta sama ustawa, Prawo o ustroju sądów powszechnych, artykuł 61, paragraf 1, na stanowisko sędziego sądu rejonowego może być powołany ten, kto, proszę Państwa, jest nieskazitelnego charakteru. Zatem jeśli już na stanowisko sędziego sądu rejonowego może być powołany ten, kto jest nieskazitelnego charakteru, <laughs> no to oczywiście w sądach, nie tylko w sądach rejonowych, ale również w sądach okręgowych, w sądach apelacyjnych, w Sądzie Najwyższym pracują tylko i wyłącznie same nieskazitelne charaktery. Myślę, że określenia nieskazitelny nie muszę tłumaczyć. Proszę Państwa, artykuł 120, paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego. Jeżeli pismo nie odpowiada wymogom formalnym przewidzianym w artykule 119, to jest ten artykuł, pismo procesowe powinno zawierać, lub w przepisach szczególnych, a brak jest tego rodzaju, że pismo nie może otrzymać biegu, albo brak polega na niezłożeniu należnych opłat, albo brak polega na Niezłożeniu należnych opłat lub upoważnienia do podjęcia czynności procesowej wzywa się osobę, od której pismo pochodzi, do usunięcia braku w terminie 7 dni. I paragraf 2 tego samego artykułu. W razie uzupełnienia braku w terminie pismo wywołuje skutki od dnia jego wniesienia, a drugie, w razie nieuzupełnienia braku w terminie pismo uznaje się za bezskuteczne, o czym należy pouczyć przy doręczeniu wezwania. Proszę Państwa, w dniu 30 listopada 2016 roku uchwalono ustawę o zmianie ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych oraz niektórych innych ustaw. Ze względu na temat, który ja dzisiaj prezentuję, istotnym jest tutaj ten przepis. To jest, proszę Państwa, artykuł 6 tej ustawy, punkt 7. W artykule 17 ustęp 1 zmiana polega na tym, że ten artykuł otrzymuje brzmienie: skarga podlega stałej opłacie w wysokości 200 zł. Chodzi o skargę o naruszenie, to jest artykuł 6 w ustawie z dnia 17 czerwca, o skardze za naruszenie prawa strony do rozpoznania sprawy w postępowaniu przygotowawczym prowadzonym lub nadzorowanym przez prokuratora i postępowaniu sądowym bez nieuzasadnionej zwłoki wprowadza się następujące zmiany. I ta zmiana, o której wspomniałem, polega na tym, że opłata wzrosła ze 100 do 200 zł. Końcowy przepis tej ustawy. Ustawa wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia, z wyjątkami, ponieważ ta ustawa została ogłoszona w Dzienniku Ustaw, weszła w życie w dniu 6 stycznia 2017 roku. Od dnia 6 stycznia 2017 roku opłata za skargę, o której wspomniano, za naruszenie prawa strony do rozpoznania sprawy w rozsądnym terminie, wynosi nie 100, a 200 zł. I oto, proszę Państwa, ja pismem z dnia 18 stycznia 2017 roku, zatem złożonym 2 tygodnie prawie po tym, gdy ta ustawa już weszła w życie, złożyłem za pośrednictwem prokuratora rejonowego dla Krakowa Krowodrzy do Sądu Okręgowego w Krakowie Wydział IV Karny Odwoławczy skargę na naruszenie w postępowaniu przygotowawczym prowadzonym przeciwko mnie przez prokuraturę rejonową Kraków Krowodrza do sygnatury akt, podana sygnatura mojego prawa do rozpoznania sprawy bez nieuzasadnionej zwłoki.
Żeby nie było wątpliwości, data 18 stycznia 2017 roku. Wtedy już powinienem uiścić opłatę od tej skargi w kwocie 200 zł. Ponieważ procedura polega na tym rozpoznawania skargi, że po złożeniu takowej sąd wzywa stronę do uiszczenia opłaty, to z reguły długo trwa. Ja zanim złożyłem tą skargę, ponieważ w tej sprawie rozpoznawanej przez prokuraturę rejonową Kraków-Krowodrza, przez prokurator Dorotę Baranowską, już wcześniej składałem skargi, z których jednej z nich ona nie przekazała sądowi, no bo prokuratorowi też wolno robić, co mu się żywnie podoba, nie przekazała sądowi okręgowemu w Krakowie, a że ja znałem numer konta, na który trzeba przesłać pieniądze, przed złożeniem tego pisma w prokuraturze rejonowej Kraków-Krowodrza uiściłem opłatę w kwocie 100 zł. Nie wiedząc o tym przepisie. No cóż, ja nie jestem sąd, to tylko Jura Novit Curia, zatem sąd zna prawo, ja nie muszę. Uiściłem opłatę 100 zł i załączyłem kserokopię tego dokumentu do tej złożonej przeze mnie skargi. Co było obowiązkiem przewodniczącego Wydziału IV Karnego Odwoławczego Sądu Okręgowego w Krakowie zrobić w związku ze złożoną przeze mnie skargą? Ano wezwać mnie na podstawie przepisów, które wcześniej przedstawiłem, artykułu 120 Kodeksu Postępowania Karnego, do uiszczenia brakującej kwoty 100 zł. A co zrobił sędzia ignorant Janusz Kawałek? Otóż sędzia Janusz Kawałek doręczył mi zawiadomienie z dnia 23 lutego 2017 roku, podana sygnatura, zawiadomienie Sąd Okręgowy w Krakowie, IV Wydział Karny Odwoławczy, zawiadamia, że posiedzenie w przedmiocie rozpoznania skargi na naruszenie prawa strony do rozpoznania sprawy prowadzonej przez Prokuraturę Rejonową Kraków-Krowodrza, sygnatura 2DS 542/14 bez nieuzasadnionej zwłoki, odbędzie się w tutejszym sądzie dnia 25 kwietnia o godzinie 9, sala w tutejszym sądzie, jeszcze raz, ulica Przy Rondzie 7, na zarządzenie przewodniczącego wydziału. No i jest podane, kto sporządził, na zarządzenie przewodniczącego wydziału. Proszę Państwa, to pismo zostało, zawiadomienie zostało sporządzone 23 lutego. Zatem półtora miesiąca po tym, gdy weszła w życie wspomniana przeze mnie wcześniej ustawa, z mocy której ja miałem uiścić kwotę 200 zł tytułem opłacenia złożonej przeze mnie skargi. Sędzia Janusz Kawałek dowiódł, że jest ignorantem, że nie zna prawa, nie wezwawszy mnie do uiszczenia opłaty, wyznaczył termin posiedzenia.